Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus siedział przy stole, jeden ze współbiesiadników rzekł do niego: Szczęśliwy ten, kto będzie ucztował w Królestwie Bożym. On zaś mu powiedział: Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. Kiedy nadeszła pora uczty, posłał swego sługę, aby powiedział zaproszonym: przyjdźcie, bo już wszystko jest gotowe. Wtedy zaczęli się wszyscy jednomyślnie wymawiać. Pierwszy kazał mu powiedzieć: kupiłem pole i muszę je obejrzeć. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: kupiłem 5 par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Jeszcze inny rzekł: poślubiłem żonę i dlatego nie mogę przyjść. Sługa powrócił i oznajmił to swemu panu. Wtedy rozgniewany gospodarz nakazał swemu słudze: wyjdź co prędzej na ulicę i w zaułki miasta i sprowadź tu ubogich, ułomnych, niewidomych i chromych. Sługa oznajmił: Panie, stało się jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Na to Pan rzekł do sługi: wyjdź na drogi i między opłotki i przynaglaj do wejścia, aby mój dom był zapełniony. Albowiem powiadam wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty. Oto słowo Pańskie. Ta Ewangelia dzisiejsza, ona trafia tak w dziesiątkę w serce tego świata i w cały, można powiedzieć, sposób funkcjonowania tego świata. Tak wczoraj siedziałem w tej Ewangelii i patrzyłem na tych wymawiających się. To nawet może nie chodzić o to, że ktoś jest złośliwy i mówi, że po prostu nie, a coś innego mam, jakiś taki trochę sarkazmu, trochę ironii, może nie całkiem. Nie? Zobaczcie, ilu dzisiaj ludzi mogłoby powiedzieć, no przecież pracuję, nie mam czasu, zajmuję się tym czy tamtym, muszę się tym zająć, nie mam czasu. Albo jeszcze wiele, wiele innych rzeczy. Świat nas tak programuje, że my na nic nie mamy czasu. Nie jest tak, jak było 20 czy 30 lat temu.
Że w sobotę o 14 sklepy zamknięte i zaczyna się świętowanie niedzieli. My mamy wszystko pootwierane i na nic nie mamy czasu. Ciągle. Nie? Taka jest mentalność tego świata. I z tej Ewangelii płynie taki bardzo prosty wniosek, że nie chodzi o to, żeby się nie zajmować tym czy tamtym, ale chodzi o to, żeby poprzestawiać swoją hierarchię wartości. Żeby zaczynać od czegoś innego, niż dyktuje ten świat. Żeby nie być tylko takim konsumpcjonistą, ale na czele hierarchii wartości postawić ucztę u tego, który gdy mnie posili, to będę zdolny do każdego innego dobra. A my próbujemy być zdolni do każdego innego dobra, ale jesteśmy za słabi i jeszcze 1/10 z tego, co sobie planujemy, nie zrobimy, a już nam brakuje sił. Dlaczego tak się dzieje? No właśnie tu chodzi o tą ucztę. Wczoraj w Ewangelii słyszeliśmy, że gdy Jezus mówił, gdy wyprawiasz ucztę, zaproś ułomnych, niewidomych i chromych. Dzisiaj Chrystus mówi, skoro ci nie chcą, mentalnie po prostu są gdzie indziej, zaproś, przynaglaj, żeby weszli ułomni, niewidomi i chromi do mojego domu. Te Ewangelie ze sobą bardzo tak korelują też, nie? Jesteśmy zapraszającymi, gdy jesteśmy zapraszani. Najpierw powinniśmy przyjąć to zaproszenie. I już tak puentując, to ucztą jest sam Chrystus, to jest bycie przed Chrystusem. To nie jest tylko pójście do Kościoła, to jest bycie przed Chrystusem. To jest ta inna hierarchia wartości. I to staje się, bracia i siostry, jedynym takim środkiem, żebyśmy nie zgłupieli w tym świecie, w którym coraz mniej jest jakiejś takiej normalności i pokoju. Wczoraj mój znajomy, który ze swoją drugą połówką wyjeżdża gdzieś na tydzień za granicę, mówi, że mam nadzieję, że zdążę, zanim jakieś rozruchy, wojna się znowu zacznie, bo kolejna wojna wisi w powietrzu, tu już straszą atomem. W takim świecie żyjemy. My w takim świecie żyjemy i żeby nie zgłupieć w tym wszystkim, my musimy mieć swój punkt odniesienia, którym jest Chrystus. I to jest istotne, nie? Nie załatwi tego świat polityki, nie załatwi tego dyplomacja, nic tego nie załatwi. Jeśli nie będzie w nas tajemnicy Chrystusa, który tworzy w nas innego człowieka, inaczej podchodzącego nawet do tego świata. A może też chodzi o to, żebyśmy byli drogą dla tego świata, w tym sensie, że żebyśmy pokazywali, że my żyjemy inaczej i mamy pokój w sercu. Amen.